Zmiana aranżacji wnętrz to często zastępowanie staroci nowymi rzeczami. Ups. O, wkręt nie trzyma. I co ja teraz zrobię? Ej, już wiem. Mogę widelec na chwilę? Oddam, nic się nie bój. Wystarczy nabić widelec na śrubkę i poprowadzić przez niego zawieszkę obrazu. Widelce są wielofunkcyjne. Jeden z wielu przykładów domowych sztuczek. Ten nowy budzik jest świetny. Koniec ze spóźnianiem się. A stary zegar? Nie będzie już mi potrzebny. Twój czas minął. Jeszcze tylko śrubka. Auć! Głęboko siedzi. Gdzieś tutaj powinnam mieć narzędzia. Tego właśnie szukam. Śrubki wyciąga się zębami, prawda? Jedziemy.
O nie! Zabrudził ścianę.
Trzeba było to zostawić. Przed wyjęciem następnej śrubki warto dodać jeden krok.
Coś miękkiego i czystego.
Ta gąbka wygląda obiecująco. No to jeszcze raz. Jeśli nie chcecie zabrudzić ściany, przyłóżcie gąbkę tuż pod śrubką lub gwoździem. Dzięki temu młotek nie dotknie ściany. O, niezły wybór, Lili. Kryzys zażegnany. Och. Mocno wkręcona. Ła! Moje okulary! Czemu ta walizka jest na środku podłogi? Sorki. Wielkie dzięki, wiesz? Okulary popsute. Co mówiłaś? Masz pojęcie, ile one kosztowały? A miał być taki ładny dzień. Może je naprawię.
Zobaczmy.
Nie, śrubokręt za duży. Chyba jest już po okularach.
A może spinacz tutaj pomoże?
Rozmiar idealny.
Na początek wyprostujcie spinacz.
Potem uderzcie końcówkę młotkiem. Płaska końcówka posłuży jako śrubokręcik. Teraz wkładamy śrubkę i wkręcamy nowym narzędziem.
Chyba poszło.
Przymierz.
Okej. Leżą lepiej niż poprzednio. Niezły pomysł, Kevin. O, w końcu przerwa. Młody człowieku, pomógłbyś zawiesić ten obraz, co? Pewnie, Sorze. Ważne, żeby wisiał w odpowiednim miejscu. Cześć, Kevin. Rozumiemy się. No i spóźniony na zebranie. Że co? Nie słyszałem, co mówił. Gdzie to miałem powiesić? Powieszę tutaj. Ale najpierw gwóźdź w ścianę. Łatwizna, nie? Porządnie wbijamy. I teraz obraz. Voila. Nieźle. Lili! Hej, Lili, tutaj. Co? Obraz powinien być tam. O nie, przewieszę go, zanim Sor wróci. A kysz gwoździu.
Nikt nie zauważy, prawda?
Mamy problem. I co ja z tym zrobię?
Dzięki, Lili. Kreda może pomóc.
Jest w tym samym kolorze, co ściana i nikt nie zauważy, że tu była dziura. Jestem geniuszem, ale jeszcze nie skończyłem. Lepiej, Lili? Wygląda nieźle. Plus 15 do zachowania. Sobota to dzień na relaks i zabawę. Ale on jeździ. Ej, co jest? Weź. Chyba koniec zabawy. Pewnie baterie się wyczerpały. Odwracamy i otwieramy.
Przykręcone.
Lili, masz śrubokręt pod ręką? Mam. Ciągle coś ode mnie pożycza. Może to ten? Trzymaj i kręć. Baterie w drodze. Za mały ten śrubokręt. Nie chwyta gwintu. Przyda się większy rozmiar.
Sorki, panie samochodziku. Co Lili jeszcze tu trzyma? Sporo tego, trudno coś wybrać. A ja chcę tylko pojeździć. Wymarzony dzień odpoczynku.
Gdyby dało się go jakoś powiększyć.
Hej, Lili, mogę pożyczyć gumkę? Dopiero uplotłam warkocz. Ale wymyśliłeś, wiesz? Do dzieła. W tej sztuczce wystarczy położyć gumkę na główce śrubki. Wypełni miejsce tak, że śrubokręt łatwo chwyci.
Działa, widzicie?
Gumka na bok i wyciągamy śrubkę. Sezamie, otwórz się. Do widzonka.
Wyjeżdżamy z pit stopu.
Trzymaj gumkę. Widzisz, Lili, jaka jesteś dobra? I znowu mogę jeździć. Oby tylko niczego nie zabrakło. Są balony, ozdoby. Kevin, jesteś. I to z prezentem. O, to bardzo miłe, Kevin. Twoje prezenty są urocze. Jaki ładny papier. Otwórz w końcu. O, jaki uroczy obraz, matko. Dziękuję. Tam powiesić? Tylko skoczę po narzędzia. Są. Chwila, moment i gotowe. Do dzieła. Czy da się to wbić młotkiem? Pewnie, pokażę ci. Dzięki, Kevin. To moja wielka chwila. No to jedziemy. Okej, poproszę obraz. No i proszę. O nie, nie łapię. Zawieź się, okej.
Co jest grane? A, już wiem.
Sorki, Lili. Czekaj no. Daj kluczyk. Chyba wiem po co. Trzymaj. Kolejny przypływ geniuszu. Jeśli w ramie obrazu nie ma uchwytu, weźcie kluczyk od napoju. Wystarczy przykręcić i można powiesić na ścianie. Równiusieńko. O, za chwilę zaczynamy. Pomożesz mi jeszcze trochę?
Dla ciebie wszystko, Lili. Będzie tu bardzo ładnie. Kevin, bardziej w prawo. I co? Podobało się? Podzielcie się nową wiedzą ze znajomymi. I subskrybujcie kanał 123 GO, jeśli macie ochotę na więcej.